Audio Jungle.
Konferencja jest skierowana do środowiska polonistycznego i środowisko polonistyczne rozumiemy jako środowisko, które łączy nauczycieli, praktyków i akademików. Bardzo nam zależy na tym, żeby całe środowisko mówiło, miało wspólny język, mówiło tym samym językiem. Jestem szczęśliwy, że udało nam się wytworzyć współpracę sześciu poważnych uczelni, polonistyk z sześciu uniwersytetów.
Badanie dydaktyka nauczania języka polskiego i literatury w gimnazjum w świetle nowej podstawy programowej. Badanie było przeprowadzone od roku dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące czternastego. Wyniki badań pokazują, że właściwie nawet jest dobrze, dlatego że wszyscy są zadowoleni. Uczniowie są zadowoleni, rodzice i nauczyciele. <laughs> Przyznam, że zaskoczyły nas te wyniki, ale no one są bardzo mocno wiarygodne, bo jest ogromna próba. Badanie zostało przeprowadzone w całej Polsce w stu osiemdziesięciu gimnazjach. Wzięło w nim udział ponad szesnaście tysięcy uczniów. Ankiety wypełniło tyle samo rodziców.
Szkoła w opinii uczniów, w opinii rodziców, a zwłaszcza w opinii uczniów jest oceniana bardzo wysoko. Bo moim zdaniem bardzo wysoko, tylko dziesięć procent uczniów w ogóle jest niezadowolona z języka polskiego. No właśnie opinia medialna jest zupełnie jakby inna, że, że właśnie lekcje wszystkie są do niczego, że poloniści do niczego się nie nadają, że szkoła jest tylko miejscem tortur. Prawda jest, bo badania to wykazało, że rzeczywiście poloniści są najbardziej obarczeni, to, to, to znaczy rzeczywiście pracują najciężej z wszystkich chyba nauczycieli. Tu te badania też wykazały, że na przykład poświęcają czas na rzeczy, których nie ma w podstawie programowej. To też jest konsekwencja jakby tego, że oni nie czują się pewni, że nie do końca w siebie wierzą i na przykład korzystają z ofert wydawniczych, czy nawet są niewolnikami tych ofert wydawniczych, gdzie ten program jest maksymalnie rozszerzony.
Audio Jungle.
Problem przede wszystkim, przed którym stają nauczyciele, to jest problem nieczytającej młodzieży. Wiemy teraz konkretnie z badań, że grupa, która czyta teksty przed lekcją, te dłuższe teksty, jest około czternaście procent, a więc od trzech do czterech uczniów zna tekst w czasie jego omawiania w klasie. Myślę, że jest za mało tekstów traktujących o autentycznych problemach młodzieży, o wyborach, o dojrzałości, o ich różnych dylematach. I wiąże się to po prostu w konsekwencji z tym, że uczniowie nie dyskutują. Jest dosyć jasno to widoczne, że potrzebny jest dobry program wdrożeniowy z zakresu czytelnictwa, promowania czytelnictwa i tworzenia różnych narzędzi dydaktycznych.
Obudowanych dobrze medialnie, ponieważ to właśnie media dla tego pokolenia net są podstawą do wejścia w świat książki.
Polonista musi się już umieć znaleźć choćby w, częściowo w tym cyfrowym świecie. Od sieci nie ma ucieczki. I choćby takie sposoby jak zakładanie szkolnych stron internetowych, blogów literacko-filmowych, blogów krytycznych, dyskusyjnych, to są znakomite sposoby przyciągnięcia młodzieży do aktywności o charakterze humanistycznym. Polonista jest też wychowawcą, prawda? I jednocześnie zapoznając z tekstami, stara się, żeby te teksty oddziaływały na ucznia korzystnie pod względem estetycznym i etycznym. Ale poloniści mają naj, najtrudniej dlatego, że oni muszą zaciekawić literaturą, która dzisiaj, przynajmniej ta obowiązkowa, lekturowa, jest w odwrocie. Masowego czytelnictwa lektur myślę, że nie mamy się co spodziewać, mimo wszystkich naszych zaangażowań.
Interpretacja tekstów i literackich, i innych tekstów kultury jest tutaj na bardzo słabym poziomie. Czyli te kompetencje, nazwijmy je umownie głębokie, są najbardziej zaniedbane. Jednym z takich podstawowych problemów jest to, że nauczyciel wymaga od uczniów jakiejś takiej próby uogólnienia, która najczęściej jest odtworzeniem wniosków, które nauczyciel sam w jakiś sposób skonstruował. I to wiąże się z bardzo powszechną praktyką związaną z, z notowaniem. Dyktowanie jest antymetodą, a okazuje się, że na każdej lekcji języka polskiego, mimo wyboru takich różnych metod aktywizujących, na końcu oczywiście zawsze nauczyciel musi podać notatki i to praktycznie na każdej lekcji.
Gdzieś około jednej czwartej uczniów stwierdziło, że dostaje oceny bez komentarza. To jest no, coś, co musi budzić duży niepokój, dlatego że ocena bez komentarza jest bezwartościowa. To jest tylko w przypadku niskich ocen stygmatyzowanie, w przypadku dobrych ocen to jest właściwie bezwartościowe, no to jest tylko takie, no dobrze, przyklepanie zaliczyłeś. Natomiast uczeń nie wie, co zrobił dobrze, co zrobił źle.
Sukces w dydaktyce jest absolutnie wynikiem pracy nauczyciela. Jego pomysłowości, jego kreatywności, jego chęci zrobienia czegoś więcej, a nie tylko przygotowania do tego testu. Bo moje zdanie jest takie, uczeń, który będzie dobrze uczony, który będzie zainteresowany, który, który będzie miał ciekawe lekcje, którego się będzie wciągać do pracy i który tylko będzie wiedział, jak ten test rozwiązać, on nie musi tych testów tłuc na każdej lekcji. Niestety część osób twierdzi, że nauczyciel musi uczyć, żeby uczeń zdał test. Ma zdać, ale te dwa elementy dadzą się ze sobą naprawdę połączyć. Ciekawe lekcje i egzamin.
Audio Jungle.